Witam wszystkich. Dzisiaj będę testował ten rozsiewacz. Wielką szafę. No, ze trzy tony chyba tu wchodzi w niego. To jest Axera H tysiąc sto dwa E M C na hydraulice. Niby to wszystko już podłączałem, wiązkę I S O, isobusowską też zrobiłem. No, niby wszystko działa. Tylko nie wiem w sumie jak włączyć. Nie wiem po co jest drugi ten hydrauliczny przewód, ale może jest do tego. Tylko nie wiem co on miałby robić. Yy, I jeszcze jedna rzecz. Yy, nie wiem jak mieszadło włączyć, bo nie działa mieszadło. Tarczę włączam, wszystko działa. Czujnik prędkości skalibrowałem. Zaraz wam pokażę jak w środku wygląda. Jeszcze, a jeszcze zobaczymy. Yy, miałem właśnie włączyć opróżnianie. Którym to się włączało? Eee, nie, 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 nie. To, to i to i to. O. Dobra, idziemy. Zobaczymy, czy się otworzyło, czy się nie otworzyło. Tak, otworzyło się. Otworzyło się. I tu się otworzyło. Super. Super, że się otworzyło. Tarczę tutaj zero luzu, luzu, bo to na, sił, na silnikach hydraulicznych. Łopatki, zobaczcie jak wygląda. Yy, ten rozsiewacz jest do sprzedania. Tylko był podmalowywany, nie? O tak wam pokażę, będzie widać. dwa tysiące czwarty rok. Yy, dwadzieścia dwa netto. Nie był tani. Tutaj ma takie coś. I zaraz wam pokażę jak w środku wygląda. No. I dobra, zamkniemy już to. Dobra. Zamknęło się. I to tak, czterysta kilogramów na hektar będę rozsiewał wapna. E, teraz mam modę auto e, avec M C. No. Teraz jeszcze zobaczycie jak tutaj tym się włącza i tym się włącza. Ładnie się kręcą. Poziomowany jest dobrze.
Tylko mówię, nie? Nie wiem, co z tym mieszadłem. Może dopiero jak się jedzie, to ono się włącza. Tak mi przyszło do głowy. Dobra. Teraz jest zamknięte chyba. Tak, zamknięte jest. Tak on wygląda od środka. Zobaczymy, ile wejdzie. Ale szafa jest. Naprawdę. Przyczepa. Jak przyczepa. Wapno mam jeszcze Atligran, więc to powysiewam na ściernisko. Na to, na to co? Na to niepewną dzierżawę. Czekajcie, na tą niepewną dzierżawę, co nie wiadomo, czy ona jeszcze będzie, więc tylko wapno rozsieję. Patrzcie, jak wygląda dwie tony wapna w tym rozsiewaczu. <laughs> Połowa rozsiewacza. <laughs> Dwie tony, teraz będzie. Tylko to wapno ma, no cięższe może jest, mniej jest tego w worku objętościowo. Będzie dwie i pół tony teraz. No, tak wygląda dwie, dwie i pół tony wapna w tym rozsiewaczu. Nie ma tylko wapna tego w aplikacji, ale według tej aplikacji to yy, ja ogólnie myślałem, że ten komputer, ten typ komputera jest y, trudny w obsłudze, ale to jest wszystko bardzo łatwe, więc tak, tutaj mamy y, włączone dwie strony, tym tylko otwieramy, włączamy, tutaj włączamy tarczę, tylko najpierw musimy hydraulikę włączyć. Tu jest krawędziowy, prawa, lewa, <clears throat> czyli on zwalnia nam na tej stronie obroty tarczy. No i tyle, no ustawiamy kilogramy, o tutaj mamy, tym wchodzimy w menu, reglaż i yy, tutaj mamy ilość nawozu, ile chcemy, czyli czterysta kilogramów na hektar, tu jest szerokość pracy dwadzieścia jeden metrów. Yy, tutaj ten, ten yy, nawóz wpisujemy, nie wiem, wziąłem jakieś wapno inne, mam nadzieję, że mi podpasuje to, zobaczymy zresztą. I, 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 i co? No i tutaj mamy Yy, obroty, dysk normalnie, znaczy mam osiemset, tak aplikacja mi na to wapno kazała ustawić. I tu mamy na prawą, yy, na lewą, tu jest osiemset pięćdziesiąt na graniczne, yy, ale ja będę od prawej strony zaczynał, więc yy, no. Chociaż nie wiem, zaraz włączymy sobie też na, na pięćset, bo graniczny powinno być na pięćset. Dobra, to i... O, tutaj też mamy pięćset. Ok. Tu jest y, kalibracja prędkości, czyli y, czujnik z tego, o tutaj z, no, ze skrzyni czujnik ciągnie impulsy, czyli czternaście tysięcy pięćset. Y, wiązkę iso, isobusowską tutaj pociągnąłem. Tu jest ten kabel z wiązki. No i reszta y, tam jest y, prowizorycznie i do akumulatora, nie? Tak to wygląda. No. I no i tyle w sumie. Tutaj mo- możemy ustawić jeszcze, czy to ma być, znaczy plus minus, czy o, o ile procent ma się zwiększać, jak chcemy podwiększyć yy, dawkę. Tutaj ustawienia. Ja mam auto avec E M C, czyli to automatyczne. Yy, można bez E M C auto i yy, manualnie. Zobaczymy ten. Co tutaj jest. O, nie wiem, co tu jest. Yy, no i w sumie tyle. No, wracamy tutaj na ten pulpit. I zaraz zobaczymy, jak to będzie rozsiewało. Zaraz zobaczymy, jak to będzie rozsiewało. Włączę sobie od razu ten... Yy... Średnią prędkość no, ustawiłem sobie na piętnaście, więc zaraz zobaczymy. Mm, no. Włączamy sobie dysk, dyski. Turnet disk. Nie, on sobie chyba wyregulował. Nie muszę regulować chyba tego. No, wyregulował sobie, było tysiąc. Sam sobie wyregulował. A jak damy graniczny?
No, o, prawie zwolnił. Super. Zaraz zobaczymy, co to. Eee, Return menu Escape. Aha. Tu się coś pojawiło. Eee, no to co? Próbujemy. Próbujemy na D i start. O. Rozsiewa. Nawet. Widzę. Jak zawaliście. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale faktycznie nie, nie przewala do sąsiada. Może gdzie niegdzie troszkę, ale głównie leci. Pozycja trzysta osiemdziesiąt na tym tym. No zobaczymy, czy to dobrze wyreguluje. Szkoda, że nie pokazuje. Yy, nie pokazuje ile, ile to wysiewa faktycznie. Ile jadę? dwanaście na godzinę. No, bo to ciężko, dwie i pół tony. No dopiero nawigację włączyłem, z tego wszystkiego zapomniałem nawigację włączyć, ale źle sobie ustawiłem, bo nie podzieliłem sobie na pół. Mogłem sobie jeszcze podzielić. Dobra, rozpędzamy się. Ile mamy na godzinę? siedemnaście i pół. Ja cię pierdzielę. pięćset dziewięćdziesiąt otwarcie tego yy, szczeliny. siedemnaście i pół na godzinę. <laughs> Tak to można rozsiewać. Piękny rozsiewacz, powiem wam. O, bywa tego wapna. <laughs> Uuu, jaka zadyma! Piękna zadyma! Piękna zadyma. Eee. No, coś tam mi zostało. Tylko mi się to... Jeden worek miałem, o, tutaj mokry. I tej strony mi zostało. No, zaraz to rozgarnę trochę. Dobrze, kraty są. No, elegancko. I pokazuje mi, że zostało mi On wagi nie ma, ale on zlicza napływ masy na, na talerz jakoś. I wow, ale to ładnie poszło. Przyjadę sobie jeszcze tutaj, chociaż tutaj też przejechałem. E, przejechałem sobie. No, tutaj zakładkę robiłem, bo tu jest najgorsze miejsce. Tu jest najgorsze miejsce. Pokazuje mi, zostało dwadzieścia osiem kilogramów. E, dwadzieścia osiem kilogramów, pisałem, że jest dwie i pół tony. No, że na siedem arów mi zostaje. Jeszcze. No, przyjadę, ja sobie tu tutaj zakładki robiłem. No i tutaj też zakładkę robiłem, bo tutaj siałem całkowicie, tutaj przejechałem jeszcze raz, tu jeszcze raz. No, chyba dobrze wyszło, miałem dwie, z pięć i pół hektara. Jak na byle jakie ustawienie tego, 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 jak to się mówi, tej granulacji przypływu, to myślę, że jest ok. Ale poniosło się. Dobrze, wiatru nie ma. No tak to trochę siada. No, idę wygarnę te jeszcze te, te grudki i przejadę resztę tym tutaj, tą stroną. Ta strona jest tutaj najgorsza. No, także rozsiewacz zawalisty. Zawalisty, powiem wam. Zawalisty rozsiewacz. O, miałem opuścić. Miałem opuścić. Także jak ktoś chętny, zapraszam. Sprawdzimy. Znaczy no, ja już polu sprawdziłem, ale jeszcze... No, nie ma to jak jeszcze sprawdzenie. No i akurat tutaj zostało to ze trzydzieści kilogramów. No, może to nie jest tak precyzyjnie, ale... Ale ten... Wagi nie ma, ale dozuje i wie, ile, ile poleciało. To miałem, miałem jeden zamoknięty big bag. No i on tutaj się ostał.